Mm, mm, jak duże są zalety me. Mm, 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 wiedza historyczna, mm, wiedza geograficzna. Mm, o świecie wiele rzeczy wiem. Mm, mm. Rozpoznaję łatwo każdy fake. Mm, mm. Nie, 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 zalety muszę mieć większe, aby myśleć o swej potędze. Mm, mm, mm. Jak duże są zalety me. Mm, mm. Talent artystyczny, mm, talent polityczny. Mm, mm. Człowiek renesansu ze mnie poniekąd jest. Mm. Kulturę mam rozwiniętą fest. Mm, mm. Nie, nie, nie. Zalety muszę mieć większe, aby myśleć o swej potędze. Mm, mm, mm. Jak duże są zasługi me. Mm, mm, mm. Walka ze złem, mm, liczne mediacje, mm, próby gwarancji pokoju i wolności, mm, propagowanie dobra i uczciwości. Mm. Nie, nie, nie. Zasługi muszę mieć większe, aby myśleć o swej potędze. Mm, mm. Jak duże są osiągnięcia me. Mm, mm, mm. Działalność muzyczna, mm, kultura w cuda liczna, mm, charyzma jak u cesarzy. Mm, inspiruję ludzi jak popatrzę. Mm. Nie, nie, nie. Osiągnięcia muszą mieć większe, aby myśleć o swej potędze. Mm, mm, mm. Jak duże są osiągnięcia me. Mm, mm. Opór przeciw wrogom, mm. Pójście własną drogą, mm. Mimo wojen, kryzysów i katastrof, mm. Przeżyłem organizacją i partyzantką. Mm. Nie, nie, nie. Osiągnięcia muszę mieć większe, aby myśleć o swej potędze. Mm, mm. Jak duża ma być potęga ma. Mm, mm, mm. Chcę realny mieć na otoczenie wpływ, zwycięski mieć każdy zryw. Mm, mm. Mieć szacunek, sprawczość i siłę. Mm, mm. Posiąść miejsce swe pod słońcem. Mm. Tak, tak, tak. Aby życie mieć lepsze, muszę myśleć o swej potędze. Mm, mm, mm. O potędze swojej wciąż marzę, mm, mm, bo szacunkiem wszystkich darzę. Mm, mm. Aby zapewnić stabilność i pokój, mm, muszę mieć moc i szybki rozwój. Mm. Tak musi być, mm, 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 tak musi być, mm, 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 abym mógł jak najlepszym być. Mm, mm. Tak musi być, abym mógł jak najlepszym być. Mm, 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 mm.